Cześć, cześć! Witam Was mocno na moim kolejnym filmie. Na tym filmie przejdziemy sobie przez rolowanie i rozluźnianie pleców i skupimy się szczególnie na dole pleców. Postanowiłam stworzyć ten film, bo w ostatnim czasie potrzebowało go wielu moich pacjentów, także zrobimy sobie to po prostu razem. Będzie potrzebna piłeczka, może być taka twarda gumowa, może też być piłeczka z gąbki, one zazwyczaj są trochę większe i trochę mniej można się nią ucisnąć, ale na początek, kiedy napięcia jest dużo, ona też jest w porządku. No i będzie nam potrzebny wałek. Najlepiej, żeby był to gładki wałek, ale jeżeli masz wałek taki z wypustkami, nie musisz specjalnie kupować gładkiego wałka. Może to być wałek z wypustkami, może też być butelka wody. Dobra, to zaczynamy. Na początku przyda nam się piłeczka. Ja wybieram tą twardszą i zaczniemy sobie od pośladka. Dlaczego od pośladka? Mięsień pośladkowy wielki jest prostownikiem stawu biodrowego. Jeżeli jest osłabiony i spięty, wtedy dużo bardziej musimy pracować mięśniami grzbietu i także są bardzo mocno napięte wtedy więzadła, więc na początku zaczynamy od pośladka, żeby już te więzadła nam się rozluźniły. W tym celu weź piłeczkę, usiądź na niej, najlepiej blisko kości i na początek jeździmy sobie i szukamy miejsca, które jest znacząco bardziej napięte niż inne. Ono może być wzdłuż kości, ale może też być gdzieś na środku. Także tak z pół minutki sobie poświęcimy na to jeżdżenie. Już wtedy przy okazji rozluźniamy mięsień. I jak sobie pojeździmy te pół minutki, już na pewno powoli wiesz, które to jest miejsce, które boli bardziej niż inne. No i zostań sobie na tym miejscu, usiądź na piłeczce i teraz drugą nogę prowadź do rotacji. Dzięki temu dociśniesz się właśnie na tym pośladku. I wykonamy sobie 10 takich powolnych ruchów. My sobie zrobimy dzisiaj po jednej serii tego ćwiczenia, ale oczywiście jeżeli poczujesz, że któreś z dzisiejszych ćwiczeń pomaga Ci bardziej, możesz zatrzymać film i zrobić parę dodatkowych serii. I jeszcze dwa. I jeszcze jeden. Super. No i przejdziemy sobie teraz na drugą stronę. No i zrobimy to samo. Czyli usiądziemy na piłeczce i przez jakieś pół minutki na razie będziemy rolować.
Szukając miejsca, które jest znacząco bardziej napięte niż inne. Tutaj, jeżeli nie czujesz się komfortowo na rękach, to po prostu możesz usiąść i tutaj samymi biodrami poruszać. Wtedy też mniej się dociśniesz, no ale równocześnie nie obciążysz nadgarstków. Także jeszcze porolujemy, wsuniemy się na piłeczkę. No i już powoli pół minutki za nami. Zatrzymaj się. Znajdź to miejsce, które było najbardziej bolesne i dociskamy. I jeszcze. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Super. No i mamy lekko już pośladek rozluźniony. Możemy sobie przejść wyżej. I teraz zaczniemy od takiego miejsca, które znajduje się pomiędzy kością krzyżową i kością biodrową tutaj, a kręgosłupem lędźwiowym. Przykładamy więc piłeczkę w to miejsce i po prostu na niej się kładziemy. Ważne, żeby nie być na kręgosłupie, tylko właśnie w tym miejscu. I tam sobie to konkretne miejsce lekko porolujemy i zostaniemy też na nim około pół minuty. Tam poniżej tego miejsca znajdują się więzadła, które są odpowiedzialne właśnie za stabilizację ruchu skrętnego, więc jeżeli tych ruchów skrętnych jest mało, no to one też będą wiecznie napięte. I można się nawet zatrzymać, docisnąć, jeżeli czujesz w tym miejscu, że ci to pomaga. Można się tak pobujać na boki. Ok, mamy jedną, no i zabieramy się za drugą stronę. Czyli szukamy tego miejsca i zostajemy na nim. No i tutaj w przypadku, kiedy czujesz takie spięcie w lędźwiach, jakby cię coś przeszywało, no to to ćwiczenie też będzie fajne.
I jeszcze 5, 4, 3, 2. Może być tak, że czujesz znacząco jedną stronę inaczej i drugą inaczej. Wtedy wiadomo, możesz też dłużej zostać na tej stronie, po której czujesz bardziej. Ja na przykład bardziej czuję po prawej i wiem, że będę musiała do tego ćwiczenia wrócić. Ok, mamy to, a teraz przechodzimy na roller. Na rollerze pokażę Ci teraz, jak można wyrolować prostownik grzbietu. Połóż się na rollerze, poczuj się stabilnie i przewróć się na bok, tak jak na piłeczce. Z tym, że tutaj możesz większą powierzchnię równocześnie wyrolować i jedziemy sobie góra-dół. I tak samo, jeżeli znajdziesz miejsce, które na tym prostowniku boli Cię bardziej niż inne, no to sobie po prostu na nim zostań i dociśnij. To samo możesz zrobić piłeczką. I lecimy sobie. I tak samo poświęcimy sobie na to około pół minutki, minutki. Tutaj również bardzo przydatnym narzędziem jest duoball, który za chwilkę pokażę. No ale też wiadomo, nie każdy ma duobola, a butelkę wody w domu ma każdy. Ok, super. Zmienimy teraz stronę i zrobimy to samo, czyli połóż się na rollerze, lekko przekręć się w bok i jedziemy góra-dół. Tutaj, jeżeli chodzi o napięcie w prostowniku, pamiętaj, że no zawsze musi być jakaś przyczyna tego napięcia. Rzadko co napięcie w prostowniku grzbietu, czyli tym mięśniu, który masz z tyłu, wynika z samego napięcia. Zazwyczaj dzieje się to dlatego, że za słaby jest brzuch i za słaby pośladek, przez co ten właśnie prostownik musi przejąć jego funkcję. Także tutaj warto to ćwiczenie później wspomóc jakimiś ćwiczeniami wzmacniającymi mięśnie brzucha i mięśnie pośladków. Ok, super. Mamy to. Pokażę Ci teraz duobola. Pojawił się duobol, to jest taka podwójna piłka, która ma w środku przestrzeń. No i dzięki właśnie temu możemy być z jednej strony na mięśniu, z drugiej na mięśniu, a w środku mamy kręgosłup. Nie jest to niezbędne narzędzie, bo da się to również zrobić na rollerze, ale skoro mogę już Ci pokazać, to pokazuję. Czyli kładziesz sobie duobola za sobą, kładziesz się na nim i symetrycznie możesz pracować góra-dół.
Właśnie w ten sposób. Mamy już wyrolowany prostownik, więc teraz chciałabym, żebyśmy sobie trochę pomobilizowali więzadła. Zaczniemy od więzadeł kości krzyżowej. To ćwiczenie jest dosyć zaawansowane, ale pokażę na różne sposoby, jak je robić. Na początku po prostu troszkę wejdź sobie niżej na roller i tylko próbuj się zgiąć i wyprostować. Jesteśmy teraz poniżej tak naprawdę kręgosłupa, czyli już kręgosłup się skończył. Jesteśmy na kolcach biodrowych z tyłu. No i jeżeli ta pozycja jest dla Ciebie komfortowa, możesz ją pogłębić i położyć się całym ciężarem na roller i podciągnąć nogi do siebie. Podciągasz nogi i prostujesz. Także wybierz pozycję dla siebie i spędzimy chwilkę właśnie tutaj, dociskając się na więzadła. I jeszcze 4, 3, 2 i 1. Super. Ostrożnie zejdź z rollera. I teraz przełożymy sobie go wyżej. I tutaj możesz być na każdym segmencie kręgosłupa po kolei i możesz pracować odginając się do tyłu i wracając. Rób ten zakres taki, jak umiesz. I jeszcze 4, 3, 2 i 1. Super. Mam nadzieję, że wybierzesz sobie taki segment kręgosłupa, który faktycznie czujesz, że cię coś tam uciska. Jeżeli się okaże, że to nie będzie ten, możesz przejść i zrobić to parę razy. Jesteśmy już wyrolowani, teraz na koniec się rozciągniemy. Zaczniemy od pozycji w leżeniu na plecach, przyciągając nogi do siebie. I tutaj mamy pogłębienie pozycji z rollera. Jak leżeliśmy na rollerze, możemy tutaj sobie jeszcze rozmasować przód, tył, prawa, lewa. No i teraz rozciągniemy pośladek, czyli odkładamy jedną nogę, zakładamy na niego drugą i przyciągamy do siebie. I wytrzymaj tak chwilę.
5, 4, 3, 2, 1. Odłóż, zmień stronę, przyciągnij. 5, 4, 3, 2, 1. Luz i zrobimy to jeszcze po razie. I znowu, jeżeli czujesz, że to ćwiczenie Ci pomaga, możesz zostać w tej pozycji dłużej. 5, 4, 3, 2, 1. Hop. I druga noga. I 5, 4, 3, 2, 1. Super. I teraz siądziemy na piętach. Tutaj przypominam, jeżeli chodzi o tą pozycję, jeżeli nie możesz usiąść na piętach, podłóż poduszkę, usiądź na czymś. I zejdź w dół, wyciągnij się daleko. I jeszcze 4, 3, 2, 1. Mamy to. Super. Jesteśmy teraz po krótkim treningu, który dotyczył rolowania pleców. Pamiętaj, że zawsze musi być jakaś przyczyna tego, że te plecy Cię bolą. Używaj tego filmiku, ale zastanów się, gdzie tak naprawdę jest problem lub daj się skonsultować fizjoterapeucie. Do zobaczenia!